Witam, tutaj Mandalor wśród y, gwiazd. Innymi mówiąc, zagrajmy w Master of Orion trzy. Grałem w pierwszą część, w drugą nie grałem i ja osobiście uważam, że trójka jest najlepsza, bo jest po prostu najbardziej rozbudowana. Mi się bardzo podoba. Tutaj mamy... Mm, będę chciał trochę was nauczyć w tej grze, o co tutaj chodzi, ale będę tutaj także normalnie grał sobie z komentarzem. Mamy tutaj kilka ras i mniej więcej przedstawię, o co tutaj chodzi. Rasy hum, y, humanoidalne zajmują się zazwyczaj dyplomacją. Rasy cybernetyczne przemysłem. Y, gady to są takie trochę, prócz rasów, y, to są raczej dobra, dobry odpowiednik, jeżeli chcemy prowadzić wojnę, ale nie taką, y, można by powiedzieć świętą wojnę, ale taką trochę ograniczoną, że będziemy mieli, że będziemy po prostu chcieli mieć e, trochę sojuszników. Rasy wodne to są jak najbardziej rasy zajmujące się e, dyplomacją oraz badaniami. Rasy atmosferyczne, one mają bardzo dobre e, zbieranie e, żywności oraz e, dyplomację i środowisko. Środowisko to jest, e, że po prostu mało zanieczyszczeń dają. Rasy krystaliczne zajmują się inżynierią, czyli produkcją, tak jak rasy cybernetyczne oraz wydobyciem. Są też e, w sumie z jednej strony bardzo słabe w walce, z drugiej strony bardzo dobre. Owadzi, czyli moi faworyci, oni się zajmują produkcją doskonale i wydobyciem. Oraz pasożyty, czyli ewidentnie najlepsze na świętą wojnę, czyli na wszystkich po prostu. Dyplomacja słabo, nawet nie można z, nigdy e, mieć ża- żadnego paktu. Oczywiście można mieć, tylko że, że to jest bardzo nieopłacalne. Handel słabo, czyli dokładnie to samo. Oraz e, produkcja i pozyskiwanie żywności doskonale, czyli jest to jak najbardziej rasa e, samowystarczalna. Ja zawsze grałem klakonami, chociaż e, też dość często grałem silikoidami oraz e, meklarami. Ale e, sobie zagram teraz klakonami. Możemy tutaj sobie wybrać herb. Weźmy sobie taki kolor czerwony. Raz nazwijmy trochę to imperium tak po klakońsku, czyli e, klackla.
Okej. Dobrze. Możemy też e, tutaj tworzyć swoją własną rasę. E, w sensie, że możemy modyf- modyfikować tą rasę. Przykładowo z ludzi możemy zrobić kiepskich dyplomatów, a y, bardzo dobrych żołnierzy. Tak przykładowo. Albo klakonów zrobić też tylko i wyłącznie żołnierzy, albo, albo jakichś e, faworytów, jeżeli chodzi o badania. Acz e, ja wolę osobiście korzystać z tego. E, z aktualnych, z aktualnych e, ras, bo po prostu przykładowo klakonów e, z, e, na produkcji oraz na wydobyciu e, skupianie się jest po prostu bardzo opłacalne, tak? A rasy humanoidalne bardzo opłacalne jest e, szpiegostwo oraz oraz e, ale tutaj znów mi się coś się stało. Oraz e, dyplomacja. Tutaj sobie dajmy kulistą małą, albo nie, trochę średnią, bo ostatnio grałem, żeby sobie przypomnieć jako tako i jest bardzo mała. Na cztery, na cztery rasy komputerowe to była za mała. Ten kulista średnia to maksymalnie mogą być rasy komputerowe dwa. Poziom trudności średni, anomalie kosmiczne średnie, czyli e, jakby to powiedzieć, w Master of Orion są po prostu e, losowe wydarzenia. Nie, nie chcemy mieć z tym nic wspólnego, nie mamy Senatu Oriona. Dobra, sobie popatrzmy mniej więcej o co tutaj chodzi. No mamy wręcz praktycznie układ idealny, układ gwiezdny, a więc szybko będziemy musieli się zająć e, kolonią systemową. Oraz nie będziemy na razie ingerować w struktury naszego państwa, bo jest to zwyczajnie bardzo małe i w sumie nawet nie można byłoby zauważyć jakichś specjalnych, specjalnie wielkich mm, zmian. Zobaczmy tutaj gazowy olbrzym. Tutaj mamy no w sumie dobrą, e, dobry układ gwiezdny. Moduł przemiany materii. Dobrze. Chociaż na razie bardzo nie opłaca, po prostu nie opłaca się to. I powiem wam jedną rzecz. Jeżeli wynaleźliście y, jakąś broń na daleki zasięg, nie używajcie jej. Jeżeli znajdziecie jakąś broń na krótki zasięg, czyli dokładnie tutaj, też jej jakoś specjalnie nie radzę używać. Ja, ja wam radzę używać y, pocisków. Pociski są tutaj e, straszne.
Tutaj mamy badania. Ekonomia zajmuje się oczywiście ekonomią, matematyka, e, napędami różnymi, nadświetlnymi oraz miniaturyzacją e, broni, broni e, dale, dalekiej, dalekiego zasięgu albo krótkiego, czyli na przykład tutaj laser i miotacz mm, jaki, jakiś tam metali. Fizyka zajmuje się e, podświetlnymi oraz e, tarczami, e, jakimiś ulepszeniami do piechoty. Tutaj widzimy moduł przemiany materii, to jest e, tak jakby lepsze doki, w których można budować większe statki oraz e, różne ulepszenia do, do broni dalekiego zasięgu oraz sama broń dalekiego zasięgu. Biologia to jest zazwyczaj e, ze wz-, jakby to powiedzieć, produkcja żywności, czyli biologia to jest bardzo ważna dla, dla tych, które potrzebują po prostu żywności mało, na przykład humanoidalne, oraz wywołują dużo zanieczyszczeń dla ras. Kosmologia bardzo ważna, zajmująca się praktycznie wszystkim, czyli pancerzami, ulepszeniami do broni krótkiego zasięgu, różnymi portami kosmicznymi, czyli w sumie ekonomia, ulepszeniami, lepszymi kopalniami oraz e, nowymi statkami oraz jednostkami piechoty. Oraz socjologia, to chyba tłumaczyć też nie muszę. Tutaj brakuje nam minerałów trochę. Chociaż nie, nie brakuje nam już. E, tutaj zobaczmy. No w sumie tylko jedna planeta, ale opłaca się. Oraz zobaczmy tam. Okej, ta planeta idzie. Chociaż ona ma tutaj rzadkie rośliny, rzadkie klejnoty oraz stare zniszczenie wojenne. Bogactwo mineralne bardzo duże, małe. No to tutaj można zrobić bardzo dużo na turystyce. Czyli ta planeta z pewnością będzie opłacalna, jeżeli chodzi o, o niezadowolenie społeczne, o zmniejszanie go oraz, mm, oraz o pieniążki, bo tutaj są pieniążki. Nilus. Zobaczmy ten Nilus. No nie najlepsza, ale później jeszcze można terraformować planety, więc to jak najbardziej nie będzie problemem. Tutaj kolonia systemowa się buduje. To bardzo dobrze. Oraz ja osobiście e, wolę ingerować w planety. Kiedy po prostu tego bardzo, bardzo, bardzo dużo będzie, to, Rzadkie rośliny. To znaczy przyspiesza prowadzone tutaj prace badawcze oraz zwiększa dochody z handlu. Zwiększa... Aha. Wieczność. Czyli tutaj trzeba zbudować kompleks badawczy. Rzadkie klejnoty. Czas funkcjonowania dziesięć do siedemdziesięciu pięciu tur. No w sumie ekosystem zróżnicowany. Wartość wydobywcza stosunkowo niska, ale dobrze, pierdolnijmy tutaj. Wartość biologiczna ekosystemu ubogi, czyli w sumie biologi-, biologiczna oraz wydobywcze. A tutaj ekosystem bardzo bogaty, czyli rekreacyjny na pewno. Oraz yy, biologiczny. Albo dobra, yy, nie, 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 nie. Jednak rządowy musi być. Musi być co najmniej jeden rządowy w układzie planetarnym. Kolonią, którzy założyli Pchajgourzy. Nie wiem, co to jest. Nie kojarzę jakoś specjalnie z poprzednich części, niektórych ras. Chociaż te najbardziej podstawowe oraz te, co tutaj nie występują, czyli Darlokowie yy, i, i reszta. Tutaj żadnej, żadnej yy, praktycznie planety nie ma, która by nas nie interesowała. Założenia, o, w oparciu o które pracowali ostatnio nasi naukowcy, okazały się niedoskonałe. Zespoły badawcze zajmują się teraz eliminowaniem błędów w, w obliczeniach, a tempo prac nad wszystkimi, nad wszystkimi projektami spadło. No i J P P S i Likodzi to, to można na to nieźle wykorzystać. Ta planeta będzie przemysłowa na bank. Bo jak jest średnia, to znaczy, że może być y, zda-, zdatna do życia. I nie najlepsza to samo. Zaoferował M M A. Wypierdalaj. Nie mamy jeszcze portów kosmicznych oraz spotkaliśmy Orion. Gdzie on dokładnie się spotkaliśmy? Tutaj, dobra, tutaj jest Orion. No idealnie, w samym punkcie. Czyli tutaj jest Orion. Trzeba to zapamiętać. Albo y, założyć tam kolonię. Mamy tutaj kolonię w końcu. Blamor. Ja planety matki nie, nie ukształtowuję samodzielnie. Niech sami się tam kształtują.
Nowa grupa floty. To teraz szukamy dobrej planety za zamieszkania, czyli ta. Dobrze, tutaj mamy już skauta, nowy. Produkcja biologiczna, produkcja przemysłowa. Czyli w sumie najlepiej by się go wykorzystało w handlu, żeby sprzedawać te biologiczne. I na przykład kupować minerały, tak? Chociaż oni nie żyją wiecznie, albo mogą być nawet e, zabici. Oraz... Chwila. Czyli mamy tutaj e, sojusznika na bank. Blamor. Jeżeli są jakieś cyferki albo jakieś inne dziwne nazwy, to znaczy, że to są rasy cybernetyczne. A klakoni na ogół lubią współpracować z rasami cybernetycznymi oraz nie najgorzej się dogadują. Kolejna kolonia systemowa. Teraz tym razem zobaczmy, co tam chcą nam wybudować. Baza broni optycznej, baza supermyśliwców. Obrona jest najważniejsza. Oraz jesteśmy zaraz po nowym Orionie. Najlepsi jesteśmy. Prócz Oriona. Bo no, trochę to zajmuje. Może nie jest to jakiś specjalnie długi czas, ale jednak trochę zajmuje dojście do, do Oriona. Do, no, do nowego Oriona. W sensie, że technologicznie i tak dalej. To wszystko jest losowe. Bo czasami możemy znaleźć tak, że nowy Orion to będziemy praktycznie przez całą grę z nimi e, po prostu do nich dorównywać, a może nawet w połowie gry możemy do nich dorównać. To jest naprawdę różnie. No i, i tak do końca nie wiem, ile już ten odcinek trwa, bo tutaj się bardzo gra dłuży. Więc jak na razie Blamor. Hmm.
Dobra, zajmiemy się w następnym odcinku mm, rasami cybernetycznymi oraz spróbujemy e, nawiązać kontakt z, z nowym Orionem. Więc e, to na razie wszystko. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek, ale powinien być e, niedługo. Więc e, po prostu czekajcie. Nie wiem, co tam róbcie. O ja cię. Tak więc mm, zapiszmy sobie grę. I zaraz wam powiem tak mniej więcej, e, co chcę tutaj zrobić dokładnie. Chcę mianowicie podbić wszystkich. Albo jest tutaj odkrycie tajemnic Antaran. I chyba będę chciał właśnie e, odkryć albo tajemnicę Antaran, albo, mm, albo podbić po prostu cały świat. Nie ma to jakoś specjalnie dużo, Podkra- bo odkryliśmy zaledwie kilka układów, a tutaj już mamy gdzieś tak chyba jedną dziesiątą lub jedną piętnastą odkrytej galaktyki całej. Nie wliczając oczywiście w to czarny, czarnych dziur oraz e, jakichś ka- karłów, tak? Oraz e, gwiazd neutronowych. W nic, u nich nic się chyba raczej nie znajduje. Albo się znajduje. Nie wiem dokładnie. Bo kiedyś tam podleciałem, to tam bardzo długo się leci, gdzieś tak z pięćdziesiąt tur. To wszystko zależy. Ale moje statki bynajmniej leciały pięćdziesiąt tur i tam nic ciekawego nie było. Nawet nie było żadnych tras i moje statki po prostu wracały też po pięćdziesiąt tur. Więc lepiej było je rozwiązać. <clears throat> Więc to e, na chwilę obecną wszystko. Do zobaczenia. Na razie.